Hej, hej, witajcie tu seversi i Shinji w kolejnym Zagrajmy Wy, które na pewno się zacznie, ale czy się skończy?
A nie odwrotnie.
<laughs> Nie. Pomimo tego, co e, było sugerowane w ostatnim Zagrajmy Sonika C D, będę jednak serię zaczynał. A czy kończył, nie wiadomo. Dzisiaj zaczniemy Enigmatic Mario, czyli kajzowatego haka Super Mario World.
No i tam to Kaizowa to się nie przesadza, aż tak źle nie jest.
No, gdybym był tobą, nie zapisywałbym, dopóki nie byłbym pewien, że czegoś nie zostawiłem ze sobą. No.
No innymi słowy, no piętnaście slotów na save state później.
Oj, coś w tym stylu.
Przeszedłem jeden segment. Inny slot.
<laughs> O ile wiem, w domku Yoshiego nie ma niczego jakoś... Aha. Każdy przedmiot i przeciwnik służy jakiemuś celowi. O!
Jakiś wyższy cel.
Dobra. Więc myślę, że cała ta... Um...
Moja metoda. Moja metoda.
<laughs> Nie będę pauzował. Znaczy wiem, że to używasz, bo ci niewygodnie, ale...
Grasz na klawiaturze. Grasz na klawiaturze, ci nie idzie.
Gram na klawiaturze. Teraz. Um, że, że widzę...
Sonika grałeś na padzie podobno.
Mam klawiaturę jako taką, to, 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 to pracuję na niej. Um, widzowie chyba, chyba, na pewno myślę, że z-, znają cały pomysł Kaizo i to, jak ta gra wygląda z Zagrajmy w Shinjiego. Zarówno w jedynkę na jego kanale Shinji Faraday, jak i w dwójkę na sevalion T V. Ta gra jest podobna w stopniu trudności, ale ma pewne um, takie swoje gimmiki. Jak to?
Przede wszystkim więcej myślenia.
Coś, no. Rewind.
<laughs> No i
Czy tego bullet billa da się załatwić?
ja trzeba skoczyć w odpowiednim momencie. Chyba. A nie.
Można też zrobić tak.
E, tylko problem polega na tym. <laughs> A, właśnie. Nie jestem pewien, czy nie musisz e, zgadnąć tego, co jest w tym bloczku.
Muszę. Ale można to zrobić na... Jest taki sposób na zrobienie tego. Otóż tam po lewej jest cały rządek niewidzialnych bloków i nie można zniszczyć tego bullet billa inaczej jak tak jak ja to zrobiłem. Tylko teraz można?
No, można.
A. Skoczyć specyficznie.
No skacz. Te.
Kurde.
Przy odrobinie szczęścia skoczysz tak, że będziesz nad, tuż nad nim. <clears throat> Jednocześnie uderzając w tym bloczku.
O! W ten sposób się skacze.
No i właśnie. Fuksiarz.
Brawo! Możesz sobie zapisz. I nie wpadaj w przepaść.
A. Skocz! Skocz!
Nie wpadaj w przepaść. Nie wpadaj w przepaść.
Mario!
Nie wpadaj w przepaść.
Mario!
Nie wpadaj.
<laughs> Nie spadłem.
O, gratuluję.
Dobra, mamy już jego.
Też nie widzę. Please don't slow me down, cause we're going too...
Going too fast. I can't make easy jumps anymore, apparently.
Pretty much.
Czy ja mam dobrze przypisane przyspieszenie?
Nie.
Mam. Tylko muszę lepiej wyskoczyć.
No jest opcja, że musisz wcześniej wyskoczyć z Yoshiego? Nie, nieważne.
Oh fucking hell!
Czy ty właśnie zapisałeś?
Nie skończę.
Ci nigdy nie wrzucisz!
O!
Ci! Nie.
To się wytnie. O!
Naiwny.
Fuck you. O! Zapis!
Gratuluję. Zginiesz.
Nie zginę. A, o!
Genialny skok, milordzie.
To się nie stało, naprawdę. Dobra, teraz o ile kojarzę, trzeba zdobyć gwiazdkę. Nie.
To było idiotyczne.
Czekaj. Czy to się da jakoś inaczej zrobić?
Zrzucić muszlę na dół? Nie więcej.
Czy te bulety ją zabiją?
Nie, bulety nie mogą zabić muszli.
Aha.
Tylko nie wiem, czy jesteś w stanie ją potem podnieść.
Well, potrzebuję gwiazdki.
Wiem, że potrzebujesz gwiazdki.
A to jej akurat nie pomoże. Um.
A, dawno nie grałem Enigmatic, więc ciężko mi cokolwiek powiedzieć. Na Kaizo dużo lepiej się znam.
Niech te bullet bille wylecą.
Co, co za różnica, czy wylecą, czy nie? Aha, okej, <laughs> okay, nieważne.
Właśnie taka. Jeszcze jakieś pytania?
No, dobra.
Może jak skoczę?
Ważne. Spin jumpem.
God damn it!
Eee, kochany Enigmatic.
Um.
Trzeba było skoczyć spin jumpem na dół.
O lol, lol, lol! No, <laughs> fucking hell!
Wiesz, że ty jej nie możesz podnieść w momencie, kiedy masz gwiazdkę. Chyba.
Ale muszę ją móc podnieść.
Czy możesz?
Mogę ją podnieść, bo muszę ją móc podnieść.
A to nie jest tak, że musisz się utrzymać?
Nie. Wiem. No zobacz na to!
Ech.
Nie mogę tego zrobić!
Wiem. <laughs> Enigmatic Mario. Jakby tak ktoś znajomy powiedział, Enigmatic Mario ktoś.
Nikt nie mówi, że będzie lekko, stary.
Jest! Jest! Łap gwiazdkę! O!
Jesteś idiotą.
No.
Czemu się nie rewindnęłeś tam?
Próbowałem! Ale... Jak to? Wait.
Mogę.
Jak to worksi?
Słucham muzyki.
Słucham?
Słucham muzyki z jednego z naszych niedokończonych projektów.
Radical Dreamers.
Tak.
Save state! Chodź tu. O. To musi być... Wait! Zapisałem. Um.
Zapisałem. Naiwny człowiek.
Um.
Poczekaj, aż spadnie. Tylko pamiętaj, że musisz opuścić ruch. Nie wchodząc tam!
Mhm. Dwa, trzy, cztery. To jest po sześciu obrotach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedmiu. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Za późno. <laughs> Za wcześnie. Trzy, cztery.
No za późno, za wcześnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Czy jesteś pewien, że nie potrzebujesz tej muszli?
Nie! O!
Masz trochę za krótko tą gwiazdkę, wiesz, stary?
Oh, wait!
Have fun. Czy ty tam zapisałeś?
No. Wait!
Nie jesteś skończonym typie.
Co się nie dzieje, naprawdę. Tak się dzieje, kiedy się da długo nie gra w um, kajzowe platformówki. Co z tego, że grałem niedawno w The Guy'a i w Fun Game'a?
Mogę. Czy nierozsądniejszym rozwiązaniem byłoby zapisać na innym slocie?
Zapewne. Eh, be right back. Witam po przerwie.
A jeśli?
Witamy po przerwie. Zrobi zrobiłem tym razem kilka save'ów.
No, nauczony błędami przeszłości.
Um, wziąć gwiazdkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, wypuść. Jedziesz, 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 jedziesz.
Nie podniosłeś już jego.
Mm, mm. A, no!
Jesteś idiotą!
Mam go, mam go, mam go, mam go.
A, nie ma to jak coś, co się udaje za pierwszym razem, kiedy wcześniej nie, nie chciało. O, nawet się udało.
E, potrzebuję Yoshiego. Tak mi się wydaje.
Nie czemu. Nie czemu. Zastanówmy się.
Kochany. E, musisz się odbić od tego.
Um, wiem. I to z rozpędu jeszcze. Spróbujemy przy następnym. Wait!
<laughs>
Drugi <laughs> raz tego samego błędu nie popełnię. Wyłaź, bullet.
Nie to co ja. Good one. Good job. Good job.
Mm. God damn it.
Seversi-chan. Good job.
Chan. Really? four chan? Good job.
Też.
Wyskakuj!
No jak, nie jestem pewien, czy nie musi być jakiejś minimalnej odległości między tobą a wyrzutnią. Chyba musi.
Bullet debilu. Nie muszę tylko...
I Yellow debilu. W ogóle, Wielgosz ostatnio coś mówił o rękach Bullet Billy. Muszę się przyjrzeć.
Chodź tu.
No w sumie. Zawsze mi się wydawało, że to jest ich uśmiech. A nie ręce.
Wait, gdzie?
To białe, obok oczu. Zawsze mi się wydawało, że one tak się dziwnie uśmiechają. A co ręce w sumie?
Czy ja muszę odskoczyć od tego bloczka, czy po prostu odskoczyć od Yoshiego?
Ech, domyśl się. Tak jak już twórca e, Haka e, powiedział w tym temacie.
A, trzeba się odbić od...
Nie, jest, nie jestem pewien, czy nie musisz jeszcze mieć dalej.
Zobaczymy. Jakby co, mam kilka slotów.
Ja wiem, tylko nie zapisz znowu na wszystkich. No.
O, to musi być dobrze wykonany skok.
No nie.
Nie pixel perfect, ale po prostu dobrze wykonany skok.
Tak jak ten.
Dobra.
Genialnie, milordzie. Genialnie, milordzie.
Fucking chomper.
Chomp, chomp.
Dobra.
Garchomp.
Trochę w lewo. Teraz potrzebuję muszlę mieć.
Jesteś pewien, że nie jest ci tutaj nic potrzebne?
Muszla.
Spin jumpem po nią skocz. Spin jumpem. Nie. No nie. Ej, muzyka strona. Jest taka dobra.
Fuck.
Ostatnio jak usłyszałem, że ktoś, kto się interesuje J R P G-ami, nie wie, kto to jest Mitsuda, to chciałem go zabić.
Oh. Mario!
Naiwny człowieku, myślisz, że tam skoczysz.
Bo skoczę.
Mhm.
Mm!
O. Widzę, że takie prowokacje dobrze na ciebie działają.
Fuck! <laughs> Kajzowska pułapka.
O nie.
Wait, ja nie potrzebuję tej muszli.
Jesteś pewien? <laughs>
Um, załatwiłem właśnie nią kwiatka.
Czy wciąż jesteś pewien, że nie potrzebujesz muszli? No zapisz na innym slocie dla świętego spokoju.
Wait.
Tak też można.
Dobra.
Wow.
Cztery chyba wystarczą.
Nie, za mało.
Oh, shut up you. Czy to nie było mądre?
Mhm. Podobnie jak wiele innych rzeczy.
Okej, w prawo.
Nie, wydaje mi się, że w środek.
Wydaje mi się, że tu... Właśnie! O! Czas mi brakuje.
O really.
Nie, ale to już jest koniec etapu.
Jesteś pewien?
No. Coś tu jest?
Patrz.
I C B. Tu jest mushroom.
Jest maszyn?
No.
Nie widziałem.
Jest! szesnaście minut i pierwszy etap. <laughs>
Eee, nie, poszło się jak myślałem, że ci pójdzie.
Pierwszy segment zajął pięć minut, później kolejne pięć zajął <laughs> drugi, a reszta... <laughs>
Kolejne pięć minut zaj... Kolejne pięć minut zajęło wrócenie to...
Nie, wrócenie zajęło chyba z minutę.